Dzień dobry, dobry wieczór, nasi mili oglądacze. Prawdopodobnie w tym pudełku znajduje się konsola Xbox One. Ja już pokazuję, że już dzisiaj próbowałem coś otworzyć i już mi się nie udało, wobec tego może... Proszę, oddaję.
Ojej, ja będę, ja będę rozpakowywał, tak?
Sir Mike. Tak jest. Ha!
Są jakieś kartony.
Czajnik! Czajnik! Odkurzacz! Jest, jest.
Jest Messi.
Jest Messi. O, proszę bardzo. Xbox One. Day One Edition. Jest Dead Rising trzy. O, w ogóle to chyba trzeba zdjąć. To taka, taki, przepraszam za wyrażenie, kondomik mały tutaj. Nie wiem, nie wiem, czy można wyjechać. Już wszyscy się śmieją z nas teraz, bo nie wiemy, jak otworzyć. Proszę.
Tu jest taśma od
A! <laughs> No właśnie, no właśnie.
Pierwszy unboxing, który nie wyszedł.
Będzie... Nie... Są dwie taśmy.
Z powrotem to zamykam. O.
Jest! Kondomik zszedł.
A teraz.
No!
No dobra, co mamy na górze?
Co mamy na górze? Na górze mamy fantastycznego Kinecta. Mamy chyba kod na ściągnięcie FIFA. Naklejkę na czoło, taką ładną, proszę bardzo.
Najważniejszy element tego.
Najważniejsze, o to chodziło.
Będzie twój achievement.
Specjalne, specjalne osiągnięcie, tu jest taki... Pokazaliśmy na chwilkę, żeby nie można było wykorzystać jakieś instrukcje. Co to jest?
Headset.
Zestaw, ten, tak jest, headset, tak. <clears throat> Kabel zasilający, o, ale jako że konsola była zamawiana w Anglii, no to jest mały problem, gdyż jest to angielska wtyczka.
Wtyczka jest z kosmosu.
Na całe szczęście mamy przejściówkę. W przeciwieństwie do P S cztery zasilacz jest wypuszczony na zewnątrz, co prawdopodobnie pozwoli konsoli się nie przegrzewać, to zobaczymy. Kabel H D M I. Już mamy do wzmacniacza podciągnięty kabel H D M I, ale ten posłuży nam do podłączenia naszego zestawu telewizji kablowej do konsoli.
Xbox Watch T V.
No, ale... Niesamowite. O! Proszę o pomoc. Jest! Xbox One. Szkoda, że nie wersja biała. Wersję białą otrzymywali pracownicy firmy Microsoft. Poproszę. I oto konsola. Tak wygląda. Śliczna, ładna, całkiem duża.
Całkiem duża.
No, zdecydowanie większa niż obecny Xbox. Zdecydowanie większa niż PlayStation cztery, które mamy nadzieję będziemy mieć po, pojutrze. A, jeszcze pokażemy pada właśnie.
No, najważniejsze.
Najważniejsze. To po, po naklejce.
Po naklejce.
Proszę bardzo, tak wygląda pad. Ja nie będę swojego brzydkiego palucha pokazywać tutaj.
Proszę zwrócić uwagę, Day One Edition dwa tysiące trzynaście, tak jest.
Tak? Jest napisane? Wow!
Także tu jest.
To jest szacun na dzielni!
To jest szacun już na całą, całą generację.
Szacun na dzielni! Mamy wszystkie elementy zestawu.
Teraz, teraz się będziemy bawić i pewnie za chwilę pojawimy się ponownie, kiedy podłączymy to już wszystko do telewizora.
Się będziemy bawić.
O, jest! Jest! Zapalił się! Musimy nacisnąć guide, tak? Xbox, show my stuff! eleven! Xbox! You dirty bastard! Możemy tutaj zmieniać sobie na, nie wiem, sto stóp. O! Proszę Państwa, to nie było zamierzone.
Po dwudziestu.
Możesz teraz go snapnąć? W sensie Xbox Snap T V?
Super. Ale mam mordę, ja pierniczę. Wracam.